Profesjonalny atlas ćwiczeń KFD.pl. Trening mięśni klatki piersiowej.
Rozpiętki na maszynie siedząc. Bardzo ważne jest zajęcie odpowiedniej pozycji. Powinieneś odpowiednio uregulować wysokość siedzenia i usadowić się tak, aby przedramię i łokcie przylegały bezpośrednio do poduszek. Usiądź w poziomie. Cała sylwetka ugięta w pasie ma tworzyć mniej więcej kąt prosty. Klatka powinna być wypięta nieco do przodu. Przyciągając poduszki zrób wydech, a w powrocie do początkowego ułożenia weź wdech. W fazie szczytowej należy przytrzymać przez chwilę ciężar, natomiast ruch powrotny powinien odbywać się płynnie, bez jakiegokolwiek szarpania, tak aby mięśnie pracowały przez cały czas. Zadbaj też o pełne rozciągnięcie mięśni w fazie negatywnej. Łokcie w trakcie całego ćwiczenia powinny być oddalone od tułowia. Uwaga! Jest to jedno z najczęściej stosowanych ćwiczeń rozciągających stosowanych na tę partię mięśniową. Bardzo ważną rolę w omawianym ćwiczeniu odgrywa odpowiednia technika oraz odpowiednie ustawienie wysokości ławeczki tak, aby zaangażowane były w głównym stopniu ćwiczone mięśnie. Ćwiczenie jest szczególnie przydatne przy stosowaniu planów treningowych, w których zamierza się zawrzeć ćwiczenia izolowane. Należy pamiętać, aby nie ciągnąć ciężaru grzbietem. Ważną rolę odgrywa płynny oddech.
Dokładne informacje, opisy, zdjęcia oraz wizualizacje zaangażowanych w ćwiczenie grup mięśniowych znajdziecie na atlas.kfd.pl. Pomyśl o zdrowiu. Postaw na odżywki. Postaw na Suplenet.